Hejka, to ja Tini Vilover. Hejka, to ja Vilover Tini i dziś ja mam wam poprosić, czy macie jakieś, czy może, bo ja lubię Selenę, bo ja bardzo lubię Selenę Gomez. I czy wam macie jakieś Selena Gomez rzeczy, które nie chcecie, albo które możecie mi dać, na przykład, nie wiem, naklejki z Bravo Selena Gomez, nie wiem czy jest, ale taką z autografem. Bardzo proszę o Selena Gomez rzeczy. I wtedy, jeśli dacie mi, to ja dam rzeczy na wymianę z wami. I tak. Bardzo proszę o Selena Gomez rzeczy. Bardzo, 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 bardzo proszę o Selenę Gomez. Bardzo proszę, no ogólnie jak nie macie jakieś naklejki, które nie chcecie, ja bym bardzo prosiła o plakat albo parę plakatów, naklejki, autograf, taki na przykład z Bravo, Selena Gomez. Bardzo was bardzo o to proszę i wymienię się z tą osobą, z nim czy z nią się wymieni z chłopakiem albo dziewczyną, zależy który ten. Więc bardzo proszę i dam na wymianę z nimi, dam rzeczy na wymianę z nimi. Więc pamiętajcie, jeśli macie jakieś Selena Gomez rzeczy, to proszę dajcie mi. No i ja nagram rzeczy na wymianę z wami. Więc lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, pa pa!